W niedzielę 7 kwietnia odbędą się wybory samorządowe. Tego dnia mieszkańcy wybiorą przedstawicieli do rad gmin, powiatu i sejmiku województwa lubuskiego, a także zagłosują na wójtów, burmistrzów lub prezydentów miast. I choć do wyborów jeszcze lub zaledwie 2 miesiące, to już dziś sprawdzamy, czy coś nie zmienia się w kwestii głosowania. A są zmiany ważne dla mieszkańców Bielowa i Czetowic, którzy w tym roku znajdą się w innym obwodzie głosowania. Będą oni głosować w świetlicy w Łochowicach.
Z obwodu numer 12, czyli miejscowości Bielów i Czetowice, w tegorocznych wyborach będą głosować w obwodzie numer 16, czyli w Łochowicach.
Oczywiście wszelkich informacji odnośnie wyborów można szukać m.in. na stronie internetowej www.krosnoodrzańskie.pl.
Wszelkie przypominające obwieszczenia i komunikaty będziemy sukcesywnie, zgodnie z kalendarzem wyborczym, umieszczać na tablicach ogłoszeń we wszystkich miejscowościach. Będziemy kilkukrotnie o tym przypominać, aby mieszkańcy mogli trafić do swoich lokali wyborczych.
Zaglądamy także w kalendarz wyborczy i sprawdzamy kilka ważnych dat.
Najważniejszy termin to 12 luty, który dotyczy terminu zgłaszania komitetów wyborczych. 4 marca poznamy kandydatów na radnych Rady Miejskiej, Sejmiku Województwa, a także do Rady Powiatu oraz termin 14 marca poznamy kandydatów na włodarzy miast.
W najbliższych tygodniach temat kwietniowych wyborów będzie jeszcze niejednokrotnie przypominany na naszej antenie.